Miłośnicy romantycznych spacerów przy Księżycu powinni być zadowoleni. W nocy z soboty na niedzielę nasz naturalny satelita znalazł się w tak zwanym perygeum. Był możliwie najbliżej Ziemi o około bagatela 30 tysięcy kilometrów mniej niż normalnie. Perygeum pokryło się prawie jednocześnie z pełnią, więc widziana z Ziemi księżycowa tarcza była o kilkanaście procent większa i o kilkadziesiąt procent jaśniejsza niż wtedy, gdy Księżyc jest od nas najbardziej oddalony. Choć była to bardzo duża pełnia, śladów działania wilkołaków na szczęście nie zaobserwowano.